Od 2017 roku mamy okazję uczestniczyć w corocznym głosowaniu społeczności Minecraft. Do tej pory takich głosowań mieliśmy 5. Każde odbywało się na Mineconie. Siemanko, ja jestem Dravius i dzisiaj przybliżę wam historię wszystkich głosowań społeczności, jakie do tej pory miały miejsce. Jeszcze przed rozpoczęciem chciałbym prosić was o zostawienie łapki w górę i zasubskrybowanie tego kanału. Wszystkim dziękuję za wsparcie. W 2017 roku miało miejsce pierwsze głosowanie społeczności. Był to tak zwany mob vote. Wszyscy gracze mieli możliwość zadecydowania, jakiego moba twórcy mają dodać do gry. Wybór nie był łatwy, bo mogliśmy zagłosować tylko na jednego z czterech przedstawionych potworów. Jeb powiedział nam wtedy również, że moby, które przegrają głosowanie, odejdą na zawsze.
And remember to vote, because the three ones that you don't vote for, they will be gone forever.
Wszystkie przedstawione moby były agresywne, więc tak naprawdę wybieraliśmy, w jaki sposób chcemy być nękani przez kolejne lata. Pierwszym mobem, jakiego przedstawił nam Jeb, był tak zwany Mob A, inaczej The Monster of the Ocean Depths, czyli potwór głębin oceanu. Jak sama nazwa wskazuje, był to potwór, którego mogliśmy spotkać w głębokim oceanie. Gdy zauważył w okolicy gracza, otwierał swoją ogromną paszczę i łapał go długim językiem. Trzeba przyznać, że wyglądowo był to chyba jeden z najstraszniejszych potworów. Jako uzasadnienie, dlaczego widzowie powinni głosować właśnie na tego moba, Jeb powiedział, że obecnie nie ma zbyt wiele życia w oceanach, a gdyby istniało, to stanowiłoby dobre wyzwanie dla graczy. W jakimś stopniu się z nim zgadzam, bo oprócz monumentów to za wiele się nie dzieje w naszych oceanach, więc taki potwór mógłby nawet zostać podwodnym bossem. Kolejnym mobem był mob C, nazwany również The Great Hunger, co w wolnym tłumaczeniu oznaczało wielki łakomczuch. Był on jaszczurowatym stworzeniem z ogromną głową. Jego zachowanie polegało na wkopywaniu się pod ziemię, gdzie tuż pod powierzchnią otwierał swoją ogromną paszczę i czekał na zdobycz. Mogły to być moby, ale nie był wybredny i jak wpadł jakiś przedmiot, to również go sobie wszamał. Jak to mówił Jeb, miał on apetyt na magiczne przedmioty, czyli prawdopodobnie konsumował on tylko te zenchantowane. W dodatku jako uzasadnienie, dlaczego warto głosować na moba C, Jeb powiedział, że gracze mogliby korzystać z umiejętności moba, aby dodawać lub usuwać zaklęcia do własnych przedmiotów. Jak to miałoby wyglądać? Niestety się już nie dowiemy. Trzecim mobem był mob D, The Hovering Inferno, czyli wiszące inferno. Był to taki blaze na sterydach. Jego dolne kończyny wyglądały jak tarcze, które miały być używane do obrony przed atakami. Miał on się respić w netherze wśród grupy kilku blazów. Jego atak różnił się od zwykłego ataku blaze'a, gdyż nie wystrzeliwał on pojedynczych kul ognia, lecz robił to bardziej spektakularnie w formie ogromnej fali ognia. Tutaj Jeb powiedział, że warto głosować na niego, gdyż Nether byłby jeszcze bardziej straszny i ekscytujący. No, przyznam, że nie sposób się z nim nie zgodzić. Na koniec przedstawię wam moba B, czyli The Monster of the Night Skies, co po przetłumaczeniu oznacza potwór nocnego nieba. Była to latająca istota szukająca i atakująca graczy, którzy długo nie spali. Pojawiała się wysoko na niebie i zwykle atakowała w grupie. Jeb słusznie zauważył, że nie ma jeszcze latających potworów w Overworldzie, więc warto na niego zagłosować. No i jak dobrze wiemy, to właśnie ten mob wygrał głosowanie. Teraz jest on znany jako Phantom i wszystkim uprzykrza życie po dziś dzień. A waszym zdaniem, który z tych czterech mobów powinien wygrać? Słusznie został wybrany Phantom, czy może jednak któryś z reszty mobów bardziej zasługiwał na wygraną?
Napiszcie w komentarzu. Hejka, chciałbym przypomnieć, że wraz z chłopakami otwieramy kanały Robloxowe. Jeżeli jesteś zainteresowany, to serdecznie zapraszam do zasubskrybowania wszystkich trzech kanałów. Aktualnie jeszcze nie ma na nich filmów, ale za niedługo się to zmieni. Linki macie w opisie. Ja już nie przeszkadzam, oglądajcie dalej. W 2018 roku zamiast głosowania na moby, na Mineconie mieliśmy głosowanie na biom, który otrzyma aktualizację. Mogliśmy wybrać, który z trzech zaproponowanych biomów zasługuje na update w najbliższym czasie. W przeciwieństwie do poprzedniego głosowania, tutaj zostało powiedziane, że biomy, które przegrają, i tak zostaną zaktualizowane, ale w nieco późniejszym czasie. Głosowanie ma tylko wyłonić, który z tych biomów ma iść na pierwszy ogień. Do wyboru mieliśmy pustynię, która miała zostać urozmaicona o drzewa palmowe, które swoją drogą dodałyby nieco zróżnicowania na dotychczasowej nudnej i płaskiej pustyni. Oprócz tego do gry miały również zawitać surykatki. Nie zostało powiedziane, jakie miałyby zastosowanie, ale zdecydowanie chciałbym zobaczyć owe zwierzaki w grze. Kolejnym biomem do wyboru była sawanna. Tutaj również miało zostać dodane kolejne drzewo, jakim był baobab, co oznaczało, że potencjalnie będzie kolejny rodzaj drewna, tym razem może ładniejszy od akacjowego, które moim zdaniem jest chyba jednym z najbrzydszych. Oprócz tego zapowiedziane zostały również termity. Za wiele nie zostało powiedziane na ich temat, po prostu wiedzieliśmy, że będą. Natomiast dodatkowo na sawannę miały również zawitać strusie. Jestem ciekawy, czy moglibyśmy na nich jeździć. Jeszcze jakby poruszały się równie szybko co dobrze znany nam struś pędzi wiatr, to zdecydowanie byłaby to najlepsza aktualizacja. Trzecią i ostatnią propozycją była tajga, do której miały zostać dodane krzaki jagód i ogniska. Dodatkowo na tajdze pojawiałyby się lisy, które wtedy jeszcze nie było wiadomo, czy będą agresywne, czy też nie. I to właśnie te zmiany znamy, więc jak się możecie domyśleć, to właśnie tajga wygrała głosowanie. Napiszcie, czy waszym zdaniem aktualizacja tajgi z tych trzech była najlepszym wyborem. Rok później na Mineconie mieliśmy kolejne głosowanie na biom, które działało na tych samych warunkach co poprzednie, czyli przegrane biomy i tak będą zaktualizowane w przyszłości, ale wygrany będzie miał priorytet. Pierwszą opcją były Badlandy lub też, jak niektórzy mówią, Mesa. Dowiedzieliśmy się, że na Badlandach będziemy mogli spotkać tumbleweed, czyli tak zwane biegacze. Są to te typowe dla pustyni rośliny w formie kuli, które przemieszczają się po piasku. Zostaliśmy również poinformowani, że na Mesie będziemy mogli spotkać nowe formy kaktusów, a dokładniej opuncje. Jakby tego było mało, miały również pojawić się w grze sępy, które byłyby zainteresowane, jak to powiedział Jeb, lutem z pechowych odkrywców świata. Czyli najzwyczajniej w świecie po wywrotce sępy zajęłyby się wszystkimi naszymi przedmiotami. Kolejnym biomem były góry, które po aktualizacji miały być zamieszkiwane przez kozy. Dowiedzieliśmy się również o sypkim śniegu i nowym, ulepszonym generatorze gór. Jak dobrze wiecie, są to dość znajome zmiany, gdyż to właśnie ten biom wygrał głosowanie i aktualnie w wersji 1.18, która swoją drogą zbliża się wielkimi krokami, będziemy mogli zobaczyć wszystkie te zmiany. Trzecim biomem z głosowania były bagna. Po ich aktualizacji miały zostać dodane łodzie z wybudowanymi skrzyniami, żaby i namorzynowe drzewa. Jeżeli śledziliście temat aktualizacji z 1.19, o której swoją drogą zrobiłem osobny materiał, to wiecie, że właśnie te zmiany wejdą w życie wraz z wersją 1.19. Potwierdza to stwierdzenie, że przegrane biomy z głosowania również będą aktualizowane. Jeżeli nie widziałeś odcinka, gdzie mówią o wszystkich zmianach z 1.19, to serdecznie zapraszam. Z tych trzech biomów nie ukrywam, że najbardziej chciałbym zobaczyć update Badlandów.
Skoro góry wygrały i bagna będą w następnej aktualizacji, to jest cień szansy, że Badlandy będą następne. Trzymam za to kciuki. W 2020 roku powróciliśmy do mob vote'ów. Tematyką były moby z innych minecraftowych gier. Pierwszym zapowiedzianym mobem był Moobloom, czyli kwiecista krowa, którą mogliśmy spotkać w grze Minecraft Earth. Występowała ona w kwiecistych lasach i sadziła pod sobą żółte kwiaty, dandeliony albo słoneczniki. Kolejnym mobem na liście był Iceologer, którego mogliśmy spotkać w grze Minecraft Dungeons. Był on jedynym agresywnym mobem w tym zestawieniu. Należał on do rodziny pillagerów i zamieszkiwał górzyste szczyty. Po spotkaniu się z nim nie był do nas pokojowo nastawiony. Tworzył lodowe chmury nad graczem, którymi później ciskał prosto w swojego wroga. Ostatnią opcją do wyboru podczas głosowania był Glow Squid. Tak naprawdę był to zwykły squid, który świecił w ciemności, a w zasadzie był widziany w ciemności, bo sam z siebie nie emitował żadnego światła. Z jego woreczka atramentu mogliśmy stworzyć świecące napisy na tabliczkach oraz świecące ramki na przedmioty. Ostatecznie wygrał właśnie Glow Squid, lecz była to dość kontrowersyjna wygrana, gdyż pewien bardzo znany youtuber Dream na swoim Twitterze opublikował post, w którym pisał, aby wszyscy głosowali właśnie na Glow Squida. No i tak się stało. Glow Squid wygrał głosowanie i dzięki Dreamowi możemy podziwiać zupełnie bezużyteczne świecące kałamarnice, które w sumie nie są tak naprawdę świecące. Ja osobiście wierzyłem, że wygra Iceologer. Chyba nawet twórcy gry byli o tym przekonani, bo przy ogłoszeniu wyników byli w ogromnym szoku.
It's the glow squid!
Wow. I guess everyone was mesmerized by the glow squid, not just the tiny ones.
<laughs> Yeah. No, wow.
I was really not expecting that. That is so awesome.
Yes.
A wy na kogo zagłosowaliście lub zagłosowalibyście w tym zestawieniu? Jestem ciekawy waszego typowania. Ostatnim głosowaniem był tegoroczny mob vote. Tym razem tematyką były tak zwane pety, czyli przyjazne moby, które mogliśmy oswoić. Pierwszym mobem był Glare. Stworzenie porośnięte liśćmi, które informuje gracza o potencjalnych miejscach, w których mogą zrespić się wrogie moby. Kolejnym był miedziany golem, którego mogliśmy zbudować samemu z miedzianych przedmiotów. Dostaliśmy informację, że uwielbia on wciskać miedziane guziki, dlatego mógłby on mieć ciekawe zastosowanie w mechanizmach. Ostatnim mobem, a zarazem zwycięzcą tegorocznego głosowania był Allay, niebieski duszek, którego oswajamy ciastkami. Oprócz ciastek uwielbiał on również muzykę. Możemy zlecić mu, jaki przedmiot ma on zbierać z okolicy, dzięki czemu jest potencjał wykorzystania go w pewnego rodzaju sortowniach przedmiotów. Jeśli chodzi o te głosowanie, to akurat wygrał mój faworyt, więc nie mogę mieć pretensji. Choć jak tak sobie myślę, to miedziany golem mógłby być równie ciekawym potworkiem. Tak wyglądała cała historia wszystkich zmian w Minecrafcie, na które mieliśmy wpływ jako społeczność. Jeżeli materiał Ci się podobał, to zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Dziękuję za uwagę i widzimy się w następnych filmach. Narka.